Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj na początek określmy dziedzinę funkcji, czyli jeżeli chodzi o liczbę logarytmowaną, to wiemy, że musi być ona większa od zera, zatem x musi być większy od dwójki, czyli dziedzina to będzie przedział od 2 do nieskończoności. Następnie mamy narysować wykres takiej funkcji, czyli w pierwszym kroku narysujemy wykres funkcji o wzorze logarytm przy podstawie 1 druga z x. Sporządźmy zatem tabelkę, czyli pamiętajcie o tym, że liczba logarytmowana, czyli tutaj x musi być większy od zera, czyli ja sobie wybiorę 1 drugą, 1 i wybiorę 2, no i wyznaczymy y. A następnie jak już obliczymy te y, to żeby otrzymać wykres funkcji f, to wykres tej funkcji musimy przesunąć o wektor 2, 1. Tutaj, żebyście się nie pomylili, jak mamy odjąć x, odjąć jakaś liczba, no to pierwsza współrzędna wektora będzie dodatnia i jeżeli pierwsza współrzędna jest dodatnia, to przesuwamy wykres, no w tym przypadku o dwie jednostki w prawo. No dobra, czyli uzupełniamy tutaj tabelkę, czyli najpierw w miejsce x podstawmy dwójkę, czyli mamy logarytm przy podstawie 1 druga z 2, czyli dwójkę możemy zapisać, że to będzie 1 druga do potęgi minus pierwszej, ponieważ tu mamy 1 drugą, tu również, to pojawi się minus 1. Podstawmy jedynkę, czyli to będzie logarytm przy podstawie 1 druga z 1 drugiej do potęgi zerowej, bo z tego otrzymamy 1. No tu mamy 1 drugą, tu również, czyli pojawi się 0. No i podstawmy 1 drugą, czyli mamy logarytm przy podstawie 1 druga z 1 drugiej i ta 1 druga jest tutaj podniesiona do potęgi pierwszej, czyli mamy 1. Zaznaczamy punkty. Mamy tak 1 druga 1, gdzieś tutaj, następnie 1, 0, 2 minus 1, łączymy te punkty i to będzie wykres tej funkcji y. Przesuwamy wykres funkcji o dwie jednostki w prawo, czyli raz, dwa tutaj, łączymy i to będzie wykres tej naszej funkcji f. Gdy mamy już wykres funkcji, mamy jeszcze podać miejsce zerowe, czyli to będzie punkt, w którym wykres funkcji przecina oś x-ów, czyli tutaj możemy powiedzieć, że miejsce zerowe wynosi 3. No i jeszcze asymptotę pionową, czyli zauważcie, że ten wykres funkcji oznaczony kolorem fioletowym zbliża się do takiej pionowej prostej, ale nigdy jej nie osiągnie, czyli równanie asymptoty pionowej. No to przechodzimy tutaj przez dwójkę na x-ach, czyli mamy x równa się 2.
Spójrzmy na podpunkt D. Na początek wyznaczmy dziedzinę takiej funkcji. Jako że to będzie nasza liczba logarytmowana, no to wiemy, że musi być ona większa od zera, czyli x musi być większy od czwórki, zatem dziedzina to będzie przedział od 4 do nieskończoności. Mamy dziedzinę, no to teraz mamy narysować wykres funkcji f. Postępujemy w dwóch krokach. Najpierw narysujemy wykres funkcji logarytm przy podstawie 1 druga z x. No i to już zrobiliśmy w podpunkcie c, czyli ten wykres po prostu sobie tutaj zostawiłam. Tworzymy tabelkę, wybieramy x, pamiętając o tym, że x muszą być większe od zera. Następnie wykres tej funkcji przesuwamy o wektor o współrzędnych 4, 0, czyli ponieważ pierwsza współrzędna jest dodatnia, przesuwamy wykres o 4 jednostki w prawo. No to lecimy. Raz, dwa, trzy, 4 tutaj. Punkt kolejny. Raz, dwa, trzy, 4. No i może jeszcze ten punkt. Raz, dwa, trzy, 4. Łączymy. No i to będzie wykres funkcji f. Mamy podać miejsce zerowe, które znajduje się tutaj. Wynosi 5 i teraz jeszcze asymptota pionowa biegnie w ten sposób, bo to będzie ta prosta, do której wykres funkcji zdąży, ale jej nie osiągnie. No i równanie asymptoty to x równa się, przechodzi przez czwórkę, czyli x równa się 4. Spójrzmy na podpunkt E. Zacznijmy od wyznaczenia dziedziny funkcji, czyli nasza liczba logarytmowana musi być większa od zera, czyli x musi być większy od dwójki, zatem dziedzina to przedział od 2 do nieskończoności. Następnie rysujemy wykres funkcji f, czyli w pierwszym kroku musimy narysować wykres funkcji o wzorze logarytm przy podstawie 3 z x, a następnie wykres tej funkcji przesuwamy o wektor 2, 0, czyli dwie jednostki w prawo i wówczas otrzymamy wykres funkcji f. Czyli tutaj tworzymy sobie tabelkę, wybieramy x, no i tu naszą liczbą logarytmowaną jest x, czyli pamiętajmy o tym, że x muszą być od zera większe. W miejsce x podstawimy trójkę, podstawimy jedynkę i 1/3. No i obliczamy najpierw pod x trójka, czyli logarytm przy podstawie 3 z 3, no to ta trójka jest podniesiona do potęgi pierwszej, ponieważ tu mamy trójkę, tu również, no to otrzymamy 1. Teraz podstawmy jedynkę, czyli mamy logarytm przy podstawie 3 z 1.
A 1 możemy zapisać, że to jest 3 do potęgi zerowej. Tu mamy trójkę, tu również, czyli pojawi się 0. No i jeszcze z 1 trzeciej zapiszmy, czyli mamy logarytm przy podstawie 3 z 1 trzeciej. No a 1 trzecia to będzie 3 do minus pierwszej. Tu mamy trójkę, tu również, czyli pojawi się minus 1. Zaznaczamy. 1 trzecia minus 1 tutaj, 1, 0 w tym miejscu punkt, 3, 1 tutaj. Łączymy te punkty i to będzie wykres funkcji y. Przesuwamy wykres funkcji o dwie jednostki w prawo, czyli raz, dwa, raz, dwa, no i ten punkt raz, dwa też gdzieś tutaj. Łączymy i to będzie wykres już funkcji f. Mamy podać miejsce zerowe, czyli miejsce zerowe znajduje się w tym miejscu, czyli zapiszemy, że x0 równa się 3. Jeżeli chodzi o równanie asymptoty pionowej, to ta asymptota pionowa będzie przebiegała w ten sposób. Zauważcie, czyli przechodzi przez dwójkę na osi x-ów, czyli równanie to x równa się 2. No i podpunkt ostatni, na początek dziedzina, czyli nasza liczba logarytmowana, czyli x odjąć 1 musi być większa od 0, czyli x musi być większe od jedynki, czyli dziedzina to przedział od 1 do nieskończoności. Następnie rysujemy wykres, czyli na początek narysujemy wykres funkcji o wzorze logarytm przy podstawie 1 trzecia z x, czyli tutaj sobie stworzymy na pewno tabelkę. Wybierzemy x i y. No a następnie, jak już narysujemy wykres tej funkcji, to musimy wykres przesunąć o wektor 1, 0, czyli to oznacza, że przesuwamy wykres o jedną jednostkę w prawo. No to tabelkę uzupełnijmy. Pamiętajmy o tym, że liczba logarytmowana, czyli tutaj nasz x musi być większy od 0, czyli ja sobie wybiorę 1 trzecią, 1 oraz 3. Podstawmy pod x 1 trzecią, czyli mamy logarytm przy podstawie 1 trzecia z x, czyli z 1 trzeciej. No i ta 1 trzecia jest podniesiona do potęgi pierwszej, a ponieważ tu mamy 1 trzecią, tu również, czyli wówczas otrzymamy 1, podstawiamy jedynkę. No ale tu już powinniście pamiętać, że zawsze, zawsze tutaj pojawi się 0, no ale możemy oczywiście to sobie zamienić, czyli jedynkę zapiszemy jako 1 trzecia do potęgi zerowej. Tu mamy 1 trzecią tu również, czyli pojawi się 0. Mamy trójkę, czyli logarytm przy podstawie 1 trzecia z 3.
A trójka to będzie 1 trzecia do minus pierwszej, czyli pojawi się minus 1. Zaznaczamy punkty, mamy 1 trzecią 1, 1, 0, no i 3 minus 1. Łączymy te punkty, to będzie wykres funkcji y. Przesuwamy wykres o jedną jednostkę w prawo, czyli stąd na powiedzmy gdzieś tutaj, łączymy i to już jest wykres funkcji f. Mamy jeszcze podać miejsce zerowe tej funkcji, czyli tu będzie oś x-ów, szukamy miejsca, w którym wykres funkcji przecina oś x-ów, czyli to będzie ten punkt, czyli tutaj miejsce zerowe, zobaczcie, wynosi 2. Jeszcze równanie asymptoty pionowej, czyli ten wykres funkcji zbliża się do takiej prostej, czyli zauważcie, że przechodzi przez jedynkę na x-ach, czyli asymptota pionowa ma równanie x równa się 1.